Znany polski aktor zmierzy się z legendarną siłą Daro Lwa. Proszę Państwa, tego pojedynku nie można przegapić. Zacznę od Marka. Marek, to twój debiut?
E, tak, e, witam wszystkich przede wszystkim. Dla mnie występ w M M A V I P jest debiutem, chociaż ze, ze światem sportów walki jestem związany już od wielu lat. E, I tak, tak, jaram się jak dziecko, fajnie, że mogę tutaj być i super.
Yy, wiesz o tym, że twój rywal jest bardziej doświadczony od ciebie. Czy nie, nie powoduje to pewnej tremy u ciebie?
Znaczy na pewno kwestia doświadczenia przemawia tutaj na jego korzyść, ale myślę, że to jest e, jedyny czynnik, który działa w jego przypadku na plus.
Rozumiem, że aktorstwa żadnego w walce nie będzie.
Nie, nie, absolutnie nie będzie miękkiej gry. Ja też przygotowuję się bardzo ciężko. Moim trenerem jest dziewięciokrotny mistrz świata w Muay Thai, Andrei Molchanow. E, bardzo poważna postać w świecie sportów walki, nie tylko w Polsce, ale też na świecie. E, pracujemy razem nie tylko od miesięcy, ale tak naprawdę już od kilku lat, więc e, czuję się naprawdę doskonale przygotowany. Dla mnie wygrana to będzie tylko formalność.
Yy, no, duża pewność siebie. Darek, jak ty się na to zapatrujesz? Yy, widać, że rywal nic sobie nie robi z twoich chyba już dziesięciu czy dziewięciu walk.
Jedenasty.
Jedenastu.
Marku, dla mnie będziesz kurwa antylopą w klatce, wejdziesz na mój teren i zobaczysz, co lew z tobą zrobi. Kurwa cię zniszczę, chłopie.
No i zobaczysz...
Nie będzie, nie będzie gadki, że ty trenujesz z jakimś, sorry, może bardzo dobrym trenerem, mnie to nie obchodzi.
Zobaczysz...
Pojedziesz na mój teren i będziesz tam kurwa machał tymi rączkami, będziesz podskakiwał, a jak ci przypierdolę, to będziesz kurwa leżał.
No i kurwa zobaczysz, jaki to będzie wstyd dostać wpierdol na własnym terenie, nie?
Lew jest groźny.
Człowieku, będę skakał po tobie, będę skakał po tobie i będę się z siebie śmiał.
Aaaa! Zawsze. Pamiętaj, chłopie, to jest, to będzie moje drugie zwycięstwo i tego nie wypuszczę z rąk.
I będę się śmiał, to przede wszystkim. Skakanie to formalność, ale
Będziesz kurwa
Ale poczekajcie,
będę się śmiał.
leżał.
poczekajcie, poczekajcie, ale Marek, jedną rzecz, jedną rzecz.
Chłopie, o czym ty gadasz? Przecież ja cię tam kurwa zajebię w tej klatce.
Ale Marek, Marek,
Tak, żebyś siebie przypadkiem kondycyjnie nie zajebał od boju.
No to chodź, chodź, chodź.
to nie, bo nie, nie, to
Człowieku, będę skakał po tobie, będziesz bity.
Pokaż co umiesz, chodź, chodź kurwa, chodź.
Trenowałeś u Okińskiego?
Chodź.
Trenowałeś u Okińskiego? Będziesz bity, będziesz płakał.
Chodź, pokaż.
Będziesz
Chodź.
Darek, Darek,
bity, będziesz płakał. Człowieku, nie, ja wiesz, ja,
Darek, pokaż.
mamy oktagon, Darek,
ja tylko za pieniądze ci wpierdolę.
Pokaż kurwa co umiesz.
W żadnych innych okolicznościach nie ma
Darek,
Staniesz na łeb i pójdziesz.
ale Marek, stop, poczekajcie, ale
żadnego czynnika, który by moją głowę kierował w twoją stronę.
Skończy twoje aktorstwo.
jedna rzecz, ale
Pieprzony lamusie. No
Aktorstwo, a
powiedziałeś, że będziesz,
człowieku,
później będziesz kurwa płakał.
Darek, sekunda, powiedziałeś, że będziesz skakał po swoim rywalu, nie ma stąpów. W na, w ty, w ty...
to była przenośnia, to będę skakał metaforycznie.
Okej, okej, bo już myślałem, że, że chciałeś zastosować technikę stąpy, no, no.
Kto? Kto?
Dobrze, fajnie, że jesteś w bojowym
Nie.
Antylopa?
nastroju, tym bardziej fajnie będzie ci wpierdolić.
Antylopa, kurwa? Kurwa, wiesz co lew robi z antylopą?
Dobra, panowie, no to w takim razie, jeżeli mamy takie emocje, zapraszam na face
No to zaraz zobaczysz, jak cię antylopa przeleci.
Będziesz machać rękami, skakać, aż się tak się kurwa dojebie.
to face.
Dawaj, dawaj.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dawaj. Poczekaj, ale poczekaj, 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 poczekaj. Panowie, kulturka, kulturka. Bardzo proszę, to jest wasz czas, to jest wasz czas. Face to face. Pokaż sobie, ale nie, nie, spokojnie. Liść.
Dawaj, dawaj, co stoisz i patrzysz jak pizda?
Brawo! Brawo! Dobra, już panowie, mamy to, mamy to.
Brawo, Marek!
Proszę Państwa, i tym akcentem kończymy pierwszy panel.